To dzięki mojemu BioCLA z zieloną herbatą. BioCLA z zieloną herbatą przyspiesza spalanie tkanki tłuszczowej, a twoja sylwetka nabiera szczupłego wyglądu. BioCLA z zieloną herbatą w małej, łatwej do połknięcia kapsułce. Rekomendowane przez Centrum Leczenia Otyłości. I widać efekty.
Szukasz czegoś na zgagę? Nie eksperymentuj. Weź coś sprawdzonego. Ranigast Max hamuje wydzielanie kwasu w żołądku i szybko przynosi ulgę. Jedna tabletka i zgaga znika. Kupiłam ci w aptece Ranigast Max. Jedna tabletka i zgaga znika.
Mój aniele.
Ranigast Max to diabło ze zgagą.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Klaudia spędzi rodzinne święta. Będzie to szkoła przetrwania. Holly Hunter, Geraldine Chaplin, Claire Danes, Robert Downey junior, Steve Guttenberg. Bardzo gwiazdorska i bardzo familijna komedia w reżyserii Jodie Foster. Wakacje w domu. Jeszcze dziś w Ale Kino. Za chwilę większy, silniejszy i wspanialszy król potworów. Powrót Godzilli.
Skóra pod pachami jest bardzo wrażliwa. Dlatego każde golenie łatwo ją podrażnia, nawet jeśli tego nie widzisz. Tylko antyperspirant Dove zawiera jedną czwartą kremu nawilżającego, który pomaga skórze pod pachami zregenerować się po goleniu, pozostawiając ją delikatną i gładką. Dove. Dołącz do tysięcy Polek, które zaufały antyperspirantom Dove. Teraz wypróbuj Dove w bardzo dobrej cenie.
Ręce do góry po energię z natury. Natura przedstawia napój Green Up. Energetyczny, wybitnie smaczny z naturalną kofeiną z guarany. Green Up. Energia z natury.
Obi otwiera sezon na porządki, a w nim wydajne myjki ciśnieniowe.
Na przykład myjka Kärcher już za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Obi. Na każdy sezon.
Wszystko pod kontrolą, pan się relaksuje. Nie myśli o firmie, pracownikach, fakturach.
Nie myślę.
Jak nie myśli, ja widzę, że myśli.
Ale relaksacyjnie myśli, że ma w firmie nowe taryfy. Pod kontrolą. W plusie dla firm. I faktury go nie zaskakują za rozmowy pracowników. I planować wydatki może. Pani?
Ja kobieta relaksująca jestem.
Wybierz nowe taryfy pod kontrolą w plusie dla firm. W każdej taryfie telefon za złotówkę. Plus dla firm. Razem lepiej.
Kiedy chcesz powiedzieć dziękuję, kiedy chcesz powiedzieć kocham, wyraź to delikatnie. Powiedz to z Milką.
W sprawie polisy na życie już od trzech złotych dziennie proszę wysłać pusty S M S pod numer cztery siedem cztery siedem, a ktoś do Państwa oddzwoni. Nie wiem, czy będę to akurat ja, ale na pewno ktoś równie rzeczowy. Dziękuję.
Ubezpiecz życie już od trzech złotych dziennie. Aviva.
Obi otwiera sezon na porządki. Czas na zakupy.
Czy wiesz, jakie mleko jest najczęściej polecane przez pediatrów?
Karmiłaś swoje dziecko piersią. Kolejny krok to Bebilon dwa.
Bebilon dwa to mleko najczęściej polecane przez pediatrów.
Kiedy chwyta cię silny ból głowy, pleców czy intensywny ból zęba, czujesz, jak z życia znika cała radość, a świat traci kolory. Sięgnij po Ibalgin Maxi z podwójną dawką ibuprofenu, który zwalcza źródło bólu ze zdwojoną siłą. Ibalgin Maxi. Wygrywasz z bólem. Świat znowu nabiera kolorów. Ibalgin Maxi. Podwójna siła w walce z bólem.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Shell V-Power. Stworzony dla lepszych osiągów. Bez względu na to, jakim samochodem jeździsz. Zatankuj na stacjach Shell i zbierz sześć unikalnych szklanek. Shell. Więcej z każdej kropli.
Nie pozwolimy, żeby ktokolwiek przeszkodził Ci w sprawdzeniu naszej oferty na ostatnie sztuki modeli Skody z dwa tysiące dziewiątego roku. Jeżeli nie zdążysz, nie martw się, bo obniżyliśmy też ceny Skody Fabia i Roomster z rocznika dwa tysiące dziesiątego. Skoda. Przemyślane rozwiązania.
Skóra z problemami sprawia, że czasami chcemy się ukryć. Naczynka. Skóra sucha. Alergiczna. Trądzik. To dolegliwości, które wymagają specjalistycznej pielęgnacji. Dlatego w Centrum Naukowo-Badawczym stworzono dermokosmetyki Pharmaceris. czternaście serii, każda oznaczona literą wskazującą problem skóry. Znajdź swoje rozwiązanie i uwolnij swoją skórę.
Pharmaceris. Dermokosmetyki dostępne w aptekach.
Najpiękniejszy samochód stworzony dla tych, którzy sami tworzą piękne jutro. Oto nowe B M W Serii pięć. Najpiękniejsza forma dynamiki.
Tak, chwileczkę. To jest sześćset procent?
Spróbuj nowego Rapstara z K F C. Soczysty kurczak, ser cheddar, chrupiąca tostada, grillowana papryka, pomidory, salsa, wszystko naraz w opiekanej tortilli. Zapakowane tak, że się nie pobrudzisz. No przynajmniej nie naszym nowym Rapstarem. K F C. Life tastes great.
Tydzień w Ale Kino. W poniedziałek zapraszamy na ostatni film z cyklu Ale Kino versus Godzilla. Najlepsza współczesna produkcja o japońskim potworze. Godzilla, Mothra i Król Ghidorah atakują. We wtorek obraz z małej ojczyzny Kazimierza Kutza. Historia wojującego emerytowanego górnika. Paciorki jednego różańca. W środę nominowana do czterech Oscarów opowieść o młodocianych gangsterach z najmroczniejszej dzielnicy Rio de Janeiro, brazylijskie Miasto Boga. W czwartek w Kinomovie nagrodzone weneckim Złotym Lwem oparte na faktach Siostry Magdalenki. Przed seansem wyjaśnimy, dlaczego film wzbudził kontrowersje. W piątek zapraszamy na widowiskową, wypełnioną dowcipem hollywoodzką ekranizację powieści Aleksandra Dumas Trzej Muszkieterowie. W sobotę zobaczymy, jak Tom Cruise porzuci Cameron Diaz dla Penelope Cruz. Kultowy thriller z wątkami science fiction Vanilla Sky. W niedzielę o jedenastej w Ale Krótkie trzy filmy o niebezpiecznych przygodach animowanych bohaterów, w tym historia poszukiwaczy skarbu Azteków. O dziewiętnastej piętnaście z cyklu Ikonoklaści spotkanie piosenkarki Alicia Keys ze scenarzystką i dziennikarką Ruby Dee. A o dwudziestej dziesięć zagadka morderstwa asystentki brytyjskiego polityka zostanie rozwiązana. Zapraszamy na ostatnie dwa odcinki serialu Stan Gry. Tydzień premier. Ale Kino. Najlepszy kanał filmowy. Pełny program na w w w kropka alekino kropka p l.
Klaudia spędzi rodzinne święta. Będzie to szkoła przetrwania. Holly Hunter, Geraldine Chaplin, Claire Danes, Robert Downey junior, Steve Guttenberg. Bardzo gwiazdorska i bardzo familijna komedia w reżyserii Jodie Foster. Wakacje w domu. Jeszcze dziś w Ale Kino. Wszyscy za jednego i wszyscy przeciw wrogom króla Francji. Chris O'Donnell, Charlie Sheen i Kiefer Sutherland jako nieśmiertelni bohaterowie płaszcza i szpady. Hollywoodzka ekranizacja powieści Aleksandra Dumas. Trzej muszkieterowie w piątek dwudziestego szóstego marca o dwudziestej dziesięć.
Church music.
Remake klasycznej komedii o tym, jak okraść kasyno i zabić starszą panią. Komedia braci Coen. Z Tomem Hanksem w roli fałszywego melomana, który potrafi kłamać jak z nut. Lady Killers, czyli Zabójczy Kwintet, w sobotę trzeciego kwietnia o dwudziestej dziesięć.
Zmień klimat na lepszy i skorzystaj z wyprzedaży Chevroleta z rocznika dwa tysiące dziewiątego. Teraz pięciodrzwiowy Chevrolet Aveo z czterema poduszkami i klimatyzacją w standardzie już od trzydziestu czterech tysięcy pięciuset dziewięćdziesięciu złotych. Sprawdź promocję na inne modele.
No to idę.
Na pewno sobie poradzisz.
Wow!
No to jadę.
Na pewno sobie poradzisz.
Kinder Czekolada, pełna pysznego mleka.
Hemoroidy to bardzo uciążliwy problem. Ból, pieczenie, swędzenie bez leczenia narastają. Idealny lek powinien natychmiast usunąć dokuczliwe objawy, a także uwolnić od hemoroidów na dłuższy czas. Takie działanie ma Proctohemolan.
Proctohemolan szybko przynosi ulgę i zapobiega nawrotom hemoroidów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Proctohemolan. Szybko, bez hemoroidów i na długo.
Przygotuj się na nowe wrażenia. Błyszczyk do ust. Tak kremowy. Nowość. Kremowy błyszczyk Color Sensational Gloss tylko od Maybelline New York. Kremowe pigmenty dla olśniewającego blasku. Miodowy nektar, by nikt ci się nie oparł. Pokochaj to. Kremowy błyszczyk Color Sensational Gloss.
Może to jej urok.
W nowych planach zyskujesz do tysiąca ośmiuset minut do wszystkich i nielimitowany internet. A do tego telefon z najnowszym Windows Mobile i pamięcią osiem gigabajtów. Samsung Omnia dwa już od złotówki. Wybierz Orange dla firm.
Psie brzuchy. Radosne i zdrowe. A wszystko dzięki dobremu trawieniu. Odpowiednio dobrane składniki odżywcze i błonnik sprawiają, że jedzenie łatwo się trawi. Mamy na to twarde dowody. Nowe Pedigree. Optymalne trawienie.
Czy uważasz, że twoja odporność jest silna? Zanim zjesz śniadanie, już biegniesz na ważne spotkanie. Inne pilne sprawy załatwiasz przy kubku kawy. Nieregularne odżywianie może być dla odporności wyzwaniem. Więc zacznij z Actimelem jej wspieranie, bo Actimel w brzuchu gości, czyli tam, gdzie siedemdziesiąt procent odporności. Gdy przez dzień szybko mkniesz, możesz żyć tak, jak chcesz. Actimel pomaga wzmacniać naturalną odporność.
Jesteś niesamowita. Jak to dobrze, że na ciebie trafiłem.
O, to miłe.
A z tym projektantem miałaś rację.
A nie mówiłam?
A mówiłaś. No wiesz, tyle ci już zawdzięczam, że masz u mnie duży kredyt zaufania.
A ja myślałam, że to wy macie u mnie kredyt.
No tak, mieszkaniowy. I to z jaką niską ratą.
Przepraszam, muszę kończyć, mam gości.
Aha, my też.
Dobre nowiny szybko się rozchodzą. Tak jak kredyt mieszkaniowy w banku Nordea. Z niską ratą, szerokim wyborem walut i profesjonalnym doradztwem.
Szybko. Szybciej. Z prędkością światła. I do sześćdziesięciu czterech megabitów na sekundę. FlashNet. Najszybszy internet Vectry mknie światłowodem do Twojego domu. Vectra. Dajemy więcej.
Spacer to wspólna radość. Może być jeszcze większa. Zbieraj punkty z opakowań Pedigree i odbierz jedną z pięćdziesięciu tysięcy wyjątkowych smyczy.
Kochani, tu jest ważna wiadomość.
Ważna odpowiedź!
Zapraszamy na rozmowy pełne słońca. Kup specjalne opakowanie smakowitej z magnesami na lodówkę i...
I ciesz się smakowitą zabawą!
No właśnie.
O, skąd u pana muszkietera takie wypieki?
Prosto z pieca. Wypiekane na miejscu w Intermarché. Szczególnie dobre z serem morskim. dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Intermarché.
Po prostu tanio i świeżo.
W sprawie polisy na życie już od trzech złotych dziennie proszę wysłać pusty S M S pod numer cztery siedem cztery siedem, a ktoś do Państwa oddzwoni. Nie wiem, czy będę to akurat ja, ale na pewno ktoś równie rzeczowy. Dziękuję.
Ubezpiecz życie już od trzech złotych dziennie. Aviva.
Nadwrażliwość najczęściej pojawia się w kontakcie z bardzo gorącymi, bardzo zimnymi pokarmami, na przykład lodami. Wrażliwe zęby mają odsłoniętą zębinę pełną wąskich kanalików. Zimno wnika w głąb kanalików, podrażnia nerw i tak odczuwamy ból. Składniki Sensodyny wnikają w głąb kanalików do źródła bólu i łagodzą ból. Sensodyne używana codziennie zapewnia długotrwałą ochronę wrażliwych zębów. Pasta Sensodyne to bardzo skuteczna pasta.